Jeśli jesteś po tej stronie YouTube'a i kliknąłeś ten film, to na 99,9% osiągniesz to, czego chcesz w życiu. Nieważne, czy to będzie za rok, za dwa czy pięć. Jeśli zostaniesz na tej ścieżce i faktycznie będziesz się doskonalił, prawda jest taka, że sukces jest nieunikniony. I teraz sprawa wygląda w ten sposób, że warto byłoby, przynajmniej tak uważam, docenić tą wspinaczkę, kiedy jeszcze nie jesteśmy na szczycie. Słuchając masy podcastów i filmów z ludźmi, którzy są daleko, jeśli chodzi o biznes, dużo dalej niż ja, wszyscy powtarzają jedną rzecz, że jedyne, czego żałują, to, że wcześniej nie zaczęli doceniać tych momentów, których było ciężko. Że nie myśleli o tym, jak szczęśliwi mogą być tak naprawdę podczas samej wspinaczki, nie tylko, że tak powiem, już u celu. I teraz nagrywam to w specjalnym miejscu, bo w pokoju, w którym tutaj, dosłownie w tym miejscu, stało moje biurko, na którym przez 5 do 6 godzin dziennie grałem w gry, gdy byłem jeszcze uzależniony. I siądę sobie teraz na kanapie, która dosłownie stoi w tym miejscu. <laughs> Jakaś taka dziwna poduszka. Ale przyjechałem do moich rodziców, do domu i po prostu natchnęło mnie, żeby powiedzieć Ci, że możesz docenić to. Nieważne w jakim momencie teraz swojego życia jesteś. Bo ta wspinaczka to będzie coś, co najbardziej będziesz wspominał i co dziwnym trafem będzie czymś, do czego najbardziej będziesz chciał wracać. Ta niepewność. Moment, w którym nie masz jeszcze całej, jeżeli na przykład chcesz założyć swój biznes, nie masz jeszcze całej drużyny, nie masz jeszcze tych genialnych ludzi, którymi już się otoczysz, tylko właśnie moment tej samotności. Mimo tego, że jest niesamowicie ciężko, to prawda jest taka, że to są te momenty, do których jakby często myślami będziemy wracać. Przynajmniej tak mówią ludzie, których oglądam, a naprawdę uważam, że przekazują w innych aspektach tak wartościowe informacje, że pewnie w tym aspekcie również się nie mylą. I to jest przekaz do młodszej wersji mnie, która zastanawia się tylko nad tym, jak to będzie być na szczycie, jak to będzie zajebiście, jak już rozwinie swój biznes do 10, 20, 50, 100 tysięcy miesięcznie. Prawda jest taka, że już teraz jest zajebiście, stary. Serio. Prawda jest taka, że nieważne w jakim miejscu jesteś, jeżeli jesteś po tej stronie YouTube'a i oglądasz ten film do tego momentu, to możesz być z siebie dumny. I wiem, że jest osoba po drugiej stronie, która to ogląda. Jeżeli jest chociaż jedna osoba, która musiała dzisiaj te słowa usłyszeć, to moja misja została spełniona. Tutaj wszystko się zaczęło i wspominam te momenty, kiedy miałem złamane serce i dosłownie w tym miejscu, tutaj gdzie teraz stoją te ciuchy, było łóżko, na którym siedziałem i byłem tak rozwalony emocjonalnie. No, będę te momenty pamiętał do końca życia. I ten pokój wywołuje wiele takich emocji, ale wiem, że przez te wszystkie sytuacje, które miały miejsce i które się tak naprawdę w nim wydarzyły, Byłem w stanie w pewien sposób dojść do miejsca, w którym jesteś. To mnie ukształtowało. Jak woda, która uderza o skałę przez miesiące i która jakby rzeźbi ją. W taki sam sposób wyglądają jakby ciężkie momenty kształtują nasze życie i fajnie jest jakby docenić to, gdy jesteś na dole, bo z góry wszystko wygląda lepiej. Ale jeśli jesteś w stanie podczas drogi docenić to, jak to wszystko wygląda, moim zdaniem jest to recepta na sukces. Znaczy recepta na takie długoterminowy biznes i jakby spełnienie. Nie tylko gdy już się coś osiągnie, ale faktycznie gdy robisz cokolwiek. To jest na dzisiaj tyle. Codziennie o 19 wrzucam na ten kanał wartościowe materiały. Jeśli chcesz się uczyć na moich błędach, to zapraszam do subskrybowania i co, trzymaj się, miłego dnia.